Hejka, ja jestem Pinki, a dzisiaj ze mną Rogalik, co nie jest dziwne, ale mnie buchnął.
Witam serdecznie.
Wy tak buchnijcie w suba tam na dole, o Jezu. <laughs> Dzisiaj mamy sto złotych do wydania i musimy kupić jak największą ilość pieniędzy rzeczy. Wydać co?
Super. To mi się podoba.
Koło fortuny będzie decydować, ile mamy czasu na wydanie tych pieniędzy, ale nie możemy wydać więcej niż sto złotych.
Wygrana osoba zgarnia wszystkie przedmioty przeciwnika. Deal?
Deal.
A wy zostawiacie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem i suba z dzwonem i piszecie w komentarzu, co byście kupili na naszym miejscu. Koło fortuny będzie nam losowało różne challenge jeszcze później, ale lećmy już do sklepu bez przedłużania.
My już jesteśmy w galerii, jak widzicie, teraz Patryk wylosuje mi czas, bo ja idę pierwsza.
Okej, losujemy czas i Klaudia będzie miała do wyboru na zakupy trzy minuty.
Nie ma szans.
<laughs> Klaudia będzie miała na zakupy trzy minuty, no i jeszcze będzie musiała wylosować challenge. Challenge zmieniamy co dwie minuty, więc nie będziesz miała okazji go zmienić.
No jak to, jak trzy minuty mam, to...
Uwaga. A, no faktycznie, no dobra. Uwaga. I będziesz miała do kupienia jeszcze tylko damskie rzeczy.
No to trochę mało czasu na damskie rzeczy, no bo będę musiała brać wszystko, co mi wpadnie w rękę. A damskie rzeczy też są drogie, bo pewnie pójdę na kosmetyki. Więc no dobra, no zobaczymy, co da się z tym zrobić. Dobra, ja już włączam stoper, mam trzy minuty, sto złotych. Akurat się dobrze złożyło, że jesteśmy koło sklepu z takimi, wiecie, rzeczami do pielęgnacji. Więc trzy minuty, czas start. Dobra, ile to kosztuje? dziesięć? I mam już dwadzieścia dwa złote mniej więcej. Micelarny sobie wezmę i jeszcze krem. O, jaki piękny peeling. Rzucę sobie tylko to wszystko tutaj do pani. Nie wiem, ile, nie wiem, ile wydałam pieniędzy. <laughs> Weźmiemy szampon, bo kamerzysta zawsze mi kradnie. <laughs> Krem do, prawda, prawda, krem do rąk i...
Nieprawda.
Yy, nie wiem, może sobie weźmiemy jeszcze. A, co tam? Dobra, to ja bym prosiła o... Może policzenie tego wszystkiego. Tak. Ja torebeczkę też proszę. Mamy jeszcze dwie minuty. Za minutę mamy challenge. Dobra. Od nowa. No dobrze, to jeszcze raz. Jedną minutę to ta pani kasowała zakupy. Wydałam na to dziewięćdziesiąt jeden złotych. Jeszcze mam dziesięć, no dziewięć złotych do wydania. Ale minęły dwie minuty, więc losujemy challenge dla mnie. I uwaga, tylko kolor czerwony. Dobra, lecimy do Auchan, bo tam jest najłatwiej. Chodźcie szybko. Czas, czas, czas muszę włączyć. Nie, wcale nie oszukałam. Mam na niecałą minutę, szybko.
Ja za nią też. Nie ma czerwonych rzeczy. Nie ma czerwonych rzeczy. Boże, ja to wszystko muszę zważyć. Nie zdążę.
Nie no, możesz zważyć, ważne byś w ręce miała.
Mam dziesięć sekund. dwadzieścia. Nie ma czerwonych rzeczy. <laughs> Nie ma czerwonych rzeczy. Nie ma, mam, widzę czerwoną rzecz. To się będzie liczyć? Jak myślisz?
Ta.
Dobra. Stop. Mam kilka rzeczy. Mam cztery rzeczy. Czerwone, siatkę zakupów. Zmęczyłam się. Dobra, idziemy do kasy, zważymy yy, i zobaczymy, czy się zmieściłam w stówie. Mam nadzieję, że tak.
Jak się nie zmieściłaś, to usuwamy je wszystkie, nie? Te z tego sklepu.
Co, że ja mam oddać kosmetyki teraz?
Nie, nie, te tylko. Warzywa z tego sklepu.
A, to warzywa to tak.
Według mnie przekroczyłaś.
Myślisz?
No, to na końcu co wzięłaś, to niepotrzebnie.
Warzywo.
No i git, trzydzieści groszy.
Dobra, to co? Chyba wykluczamy ją, nie? Bo nie chce mi się zważyć.
No, to ją możesz po prostu odrzucić.
Pomidor. Uuu, złoty pięćdziesiąt. Papryka czerwona.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
O kurde, blaszka.
Uwaga. I granat, uwaga. Dobra, mamy pięć złotych, około pięć coś, a nie ma granatu nawet. A może on jest na sztuki, poczekajcie. Granat jest na promocji, kosztuje pięć czterdzieści dziewięć. Policzmy to wszystko.
jedenaście?
jedenaście szesnaście. No i co teraz? Mój odcinek, moje zasady. Mogłabym tutaj coś przekręcić, wiecie jak jest, ale chyba no nie będę. Tak.
Nie, operator jest stróżem prawa.
Nie, no normalno, on wygra.
No czasu ci zabrakło, wiesz, jakbyś miała czas, to okej.
Dobrze, to ja, dobrze, zostawiam te rzeczy tutaj obok, bo są zważone, może komuś się przydadzą. O tu. A te odniosę na miejsce.
Dobra widzowie, fryzura fresh, broda fresh, jak to było dalej?
Kreseczka siedzi.
Kreseczka siedzi.
Milion dolarów.
Milion dolarów. A tym razem losujemy czas na moje zakupy <laughs> i zobaczymy, ile mi wypadnie czasu. Uwaga, o tak, robi wrażenie, piętnaście minut. Dobrze mówię? Dobrze. Dobra, losujemy teraz też zadanie, które będziemy musieli wykonać i co to będzie? No i muszę kupować tylko zabawki. Pierwsze zadanie za dwie minuty je zmieniamy, lecimy, chodźmy do Auchan, bo tam będą najtańsze zabawki, a muszę kupić ich jak najwięcej, żeby wygrać z Klaudią. Klaudia miała bardzo mało czasu, więc raczej powinno być łatwo, ale nie wiem, czy czegoś nie zakombinowała, czy nie kupiła jakichś siatek albo czegokolwiek, bo ja też miałem taki plan. Na początku chciałem kupić dwieście gumek za pięćdziesiąt groszy, tych co ostatnio tutaj w odcinku, ale no Klaudia powiedziała, że tylko jedną sztukę danej rzeczy możemy kupić. Chodźmy na zabawki.
Dobra, jesteśmy na zabawkach, szukajmy czegoś taniego. Mamy trzydzieści sekund na kupno jakiejś zabawki. Jak ja tak będę robił, to w ogóle nie zdążę.
A autko?
Ale autko kosztuje trzy dychy.
dziewięć złotych.
Dobra, jest jakieś za siedem, mam. Coś jeszcze? Stąd? Autko za siedem ziko, chodźmy stąd dalej. No nie no, wszystkie zabawki są takie drogie, że to jest tragedia. Dobra, czekam te cztery sekundy i kręcę kołem. Dwie minuty minęły, więc zobaczmy, jaki będzie drugi challenge. No nie, wszystko w kolorze żółtym będę musiał kupić, więc czas start i idziemy chyba na szkolne. Chodźcie. Wiecie co wam powiem? Nie wziąłem sobie koszyka, więc zaraz stracę kolejne minuty. Dobra, mam żółty ołówek z Pikachu, chodźcie. Kurde, szkolne rzeczy też mnie przerażają. Co jest grane? Żółte gumki na ołówek, jest git. Za sześć ziko. Co dalej, co dalej, co dalej, co dalej? Jakiś żółty klej, kleje są tanie przecież. Jest. Żółty klej za piątaka. Jest Gucci. No coś jeszcze żółtego. Kamerzysta, pomóż.
Nie.
To jest żółte czy pomarańczowe?
Niebieskie.
Nie, nie mam pojęcia, co mam kupić. A to? To się zalicza?
Nie, stary, to jest zielone.
Dobra, mam jeszcze minutę, więc... O!
Masz gąbeczkę jakąś.
Jest jakaś gąbeczka, do czego to jest? Zwilżacz wodny maczałka do palców. Dobra, jest żółta. Jest gąbeczka magnetyczna żółta, okej. Wszystko tutaj się zgadza. Tutaj co to jest?
Magnesiki, wiesz.
Magnes emotikony, biorę. Tutaj kolejna rzecz jakaś. Zszywacz mini do keyboardu. Nie wiem, co to by miało oznaczać. Ty, ja nie wiem, czy ja budżetu nie przekraczam. Żółte karteczki są. Jest gituwa. I zostało mi w szkolnych ile czasu? Eee, dziesięć sekund, więc jeszcze szybko, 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 szybko. Żółte rzeczy, żółte, żółte, żółte. O, jeszcze takie karteczki. Są przylepne. Dobra, mamy to. I nie mam dalej wózka, nie? I mi to wszystko leci. Czas stop, cztery minuty. Losujemy kolejny challenge na kolejne dwie minuty. Hmm, tylko damskie rzeczy. Co to oznacza damskie rzeczy? Ja muszę kupić ciuchy? No dobra, czas start po prostu. Muszę załatwić wózek, bo bez tego nie ma opcji, nie? Także wózeczek, albo koszyk przynajmniej, bo mi wszystko wyleci.
Myślałem, że kwiatka weźmiesz.
Co?
Czy kwiatka weźmiesz?
Kwiatek jest damski?
A męski?
No dobra, to wezmę takiego za cztery złote. No nie gadajcie, że takie kwiatki sprzedają z taką doniczką. Przy okazji jest żółty, więc jest git, chodźmy. Dobra, jesteśmy na damskim dziale, wszystkie damskie rzeczy. <laughs> Zapraszamy. Co tutaj możemy... Ty, jak tu drogo na tym damskim. O, tarka, widzicie? Otwierasz do butelek. Może być. Nie, otwierasz to przesadziłem chyba. O, muszę to wziąć. Wałek do ciasta ruchomy. To jest mega damskie. Wiesz, jaki jest problem, panie kamerzysto, że ja nie wiem, czy mi budżetu starcza już. Ej, dobra, co by nie gadać, to zostało mi piętnaście sekund na damskie, więc postanawiam odpocząć w tym czasie, bo nie zmęczyłem. A jeszcze mam drugą połowę czasu, więc nie powinno być źle, ale mam nadzieję tylko, że nie przekroczę budżetu. Kolejna kategoria, zobaczmy, co tutaj będzie. Kolor czerwony. Dobra, czas start, musimy znaleźć kolor czerwony. Ketchup jest w kolorze czerwonym, dżem truskawkowy jest w kolorze czerwonym i takie rzeczy spożywcze, chodźmy. Nie wiem, co to jest.
Kukurydza, najtańsza jest czerwona akurat, zarąbiście. To mi się podoba. Taniego fasola, jest Gucci. Dobra, i chodźmy stąd, bo tu jest za dużo takich rzeczy, które nie wiem, czy można zaliczyć. Nie wiem, co to jest, ale fajny pisak. Jest czerwony. Biorę, idziemy dalej. Dobra, osiem sekund mam. To jest czerwone? Można to na czerwone dać? Skończył mi się czas. Losuję kolejną kategorię, bo skończył mi się czas i zobaczymy, co to będzie. Tylko męskie rzeczy, przecież to jest najgorsze. Czas start. Musztarda jest męska?
No fest.
Fest, myślisz?
No.
Dobra, to chodźmy po musztardę. Dobra, gościu wjeżdża. Musztarda sarepska. I dodatkowo została mi minuta, więc chodźmy znaleźć te skarpetki. Gdzie są skarpetki?
Po lewej.
Mati, bo muszę zdążyć. Dobra, halo. To są męskie? Serduszka, no ale no wydaje mi się, że męskie. Więc bierzemy męskie skarpetki i chodźmy. piętnaście sekund jeszcze. Nie, wybrałem ten sklep, ale tutaj od lady do lady mi zajmuje dwie minuty chodzenie. I nie wiem, czy będę miał więcej rzeczy niż Klaudia, która miała trzy minuty. dwanaście minut minęło, więc losujemy już ostatni challenge i zobaczmy, co to będzie. Zmęczyłem się chodząc po tym sklepie. Kolor zielony, Boże, czemu dopiero teraz ja widziałem już tyle rzeczy zielonych podczas tego. Czy ta woda kosztuje szesnaście pięćdziesiąt? Ale dobra, to będzie zielony zaliczony na pewno. Cechini, niskosodowa cisowianka z butli. Co?
Co? Nic.
Uważasz, że się nie wyrabia w budżecie?
Nie, ja po prostu widzom pokazuję niektóre rzeczy.
Seven Upik, trzy dwadzieścia.
A twój zielony monsterek?
Zielony monsterek też jest, tak, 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 tak. Jest monsterek, który kosztuje pięć czterdzieści. Ja nie wiem, czy ja jestem w budżecie. Czyli mam tak, czternaście.
E, challenge, stop.
Dobra, może tutaj mi się uda jakiś żółty kolor czy coś, kolor czerwony. Czerwony. Dobra, jest czerwony kolor. Okej, czyli weźmy tą najtańszą kolę, zero sobie. No i nie wiem, czy coś jeszcze dokładać, bo nie wiem, czy nie przekroczę budżetu. Chodźmy do kasy po prostu. Zobaczymy, ile mnie to będzie kosztować. Mam nadzieję, że nie powyżej stówki. Ile to kosztowało? trzy złote. Teraz to? dziewięćdziesiąt cztery złote. Jeszcze ten ołówek mam, ale on nie ma kodu. I tego kwiatka mam. Nie wiem, ile ten kwiatek kosztuje. Wpisuję jego kod. Dobra, zatwierdzam kwiatka. Nie wiem, jak ten ołówek zeskanować. Chyba idę po drugi i zobaczę, czy po prostu ten ołówek ma jakiś kod. Albo zrobię fotę i po prostu wpiszę. Mamy ten sam długopis, żeby nie było, że oszukałem z kodem. Także skanujemy i uwaga. sto jeden osiemdziesiąt siedem. Przekroczyłem budżet o złoto osiemdziesiąt siedem. Wy sobie to wyobrażacie? Jedna stąd rzecz była po prostu niepotrzebna, a i tak bym to wygrał. To wszystko kupujemy i potem robimy Klaudię Bambuko, że i tak wygraliśmy.
Co tam zaglądasz? Co tam zaglądasz już?
Wygrałem.
Bo no, jak myślicie, kto wygrał?
<laughs> Dobra, ile masz rzeczy?
No osiem.
<laughs> A jaką miałeś kategorię?
Damskie rzeczy.
Tylko tyle?
A potem po losowaniu miałam e, tylko kolor czerwony, e, ale nie mogłam wziąć tego.
To ja teraz wyciągam tak. Ja miałem katego- kategorię...
A, a ja pokazuję, czy nie pokazuję?
No wyciągaj to wszystko, no.
No dobra, więc patrzcie, mam szampon dla kamerzysty.
To wszystko.
No, to dosyć mało. To teraz tak, ja miałem kategorię...
Mało, mało, ale jakie?
Ja miałem kategorię dla kobiet, więc kupiłem wałek.
Po pierwsze, czy ty uważasz, że tylko to jest dla kobiet i czy tym wałkiem właśnie chcesz przez...
<laughs> Nie, po prostu ten.
Po prostu...
Dla kobiet jeszcze tarka była. Taki nożyk za pięćdziesiąt groszy. <laughs> Co jeszcze dla kobiet było? O. A, i jeszcze miałem kategorię dla mężczyzn, to kupiłem musztardę. <laughs> Prawdziwie męska przyprawa, ale to mi kamerzysta doradzał. Dobra, czyli ja mam osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden.
Nie, nie ma sensu. Słuchajcie, dajcie, dajcie znać w komentarzu, kto waszym zdaniem oczywiście powinien wygrać.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że proszę mi to wszystko oddać.
Nie, bo to dla kobiet.
Nie, ale ja to wygrałem.
Tak, nie.
Ja to wygrałem.
Stawcie łapkę i suba i zostaw to gnojku mały, bo się zaraz tutaj tym wałkiem.
Ale ja to wygrałem.
Nic nie wygrałeś.
Zostaw to.
Trzymajcie się. Czekajcie na resztę odcinków. Muszę uciekać.
Klaudia, ja za Monsterka ci prawdę powiem.
Ale monsterek jest mój.
Zainwestuj.
E, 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 e.
Dam radę!
Prawda jest taka, że wygrałaś, bo wydałem sto jeden złotych osiemdziesiąt siedem groszy.
Że wygrałaś.
Piękny obrót sytuacji. Gratuluję. Żartowałam.
<laughs>